<laughs> Dzisiaj jestem sama i będę wdzięczna, słuchajcie, jeśli na początek dacie mi znać, czy mnie w ogóle słychać, czy mnie widać. Możecie to zrobić serduszkiem, lajkiem albo mi napisać, będę wdzięczna. Jeszcze uruchomię sobie tutaj tylko wasze komentarze, żebym widziała, jeżeli będziecie o coś pytać. Słuchajcie, czemu się dzisiaj tutaj pojawiam i o czym będę w zasadzie mówić? Otóż jutro, dokładnie o północy, kończymy zapisy do tej edycji kursu Kierunek Zdrowe Relacje i ciągle dopracowujemy ten kurs, ciągle go przygotowujemy, ponieważ wiecie, że to była przedsprzedaż, w zasadzie jest kurs, tworzymy na bieżąco i on będzie dostępny od poniedziałku. I tworząc ten kurs, pomyślałam sobie i zobaczyłam, jak bardzo dużo dała mi praca ze stylami przywiązania, a nie tylko sucha wiedza o tym. I stwierdziłam, że przyjdę i opowiem Wam dzisiaj o tym, co może się zmienić po pracy ze stylami przywiązania i na czym konkretnie taka praca z tym polega. Dlatego, że ja naprawdę dałabym dużo za to, kiedy ktoś kiedyś by mi to pokazał, ale tak bardzo praktycznie. Zresztą pewnie jak jesteście z nami tutaj dłużej, to wiecie, że my bardzo lubimy przekładać każdą wiedzę na życiowe przykłady i na praktykę. No i właśnie między innymi dlatego się dzisiaj tutaj pojawiam. No ale też właśnie dlatego, że jutro o północy kończymy zapisy i to jest tak naprawdę ostatnia szansa na to, żeby zgarnąć ten kurs z takimi trzema rzeczami, które są ważne, których później już nie będzie. To jest nieograniczony czasowo dostęp do materiałów, to jest najniższa cena, która teraz jest, no i nasze mailowe wsparcie przy okazji. Bardzo się w ogóle cieszymy, że dołączacie. Dzisiaj też kolejne osoby do nas dołączyły, jest już was z nami 81 osób. Więc super, wielkie dzięki za zaufanie i za to, że będziecie z nami. Jeżeli słuchacie to nagranie, oczywiście to Was serdecznie pozdrawiam. No i dobrze, słuchajcie. <clears throat> Więc wracając do tego, czemu się tu pojawiam. Otóż to, co w moim życiu, ale też widzę, że w życiu osób, z którymi pracuję, daje realną zmianę, to nie jest tylko wiedza o stylach. Ona jest bardzo potrzebna, ona jest pierwszym krokiem, ta świadomość jest bardzo ważna, ale ta wiedza to też nie jest tylko to, co można przeczytać w artykułach, bo teraz style przywiązania są dosyć popularnym tematem, w związku z czym na wielu stronach pewnie znajdziecie opisy, ale chcę Ci powiedzieć, że to nie jest wszystko. W sensie, że jest dużo więcej o tych stylach, czego można się dowiedzieć, na co warto zwrócić uwagę i to jest bardzo ważne, a jeszcze ważniejsze jest działanie i praca z tymi stylami, czyli konkretne odnoszenie się i patrzenie i sprawdzanie i próbowanie w swoim życiu, przekładanie tego na swoją aktualną sytuację życiową. Jarek, pytasz mnie, czy nagranie z tego live'a będzie normalnie dostępne na kanale? Tak, tak, ono zostanie sobie.
W ogóle dzisiaj będę miała przykład Jarka, więc <laughs> nie wiem, to pewnie nie, w sensie nie o tobie, bo cię nie znam, ale się uśmiecham, bo dzisiaj wzięłam na przykład właśnie Jarka. No dobra, czyli może jest tak, że ty też widzisz, że te style coś mówią o tobie w relacjach. Może widzisz, że one opisują jakieś twoje mechanizmy albo, nie wiem, rzeczy, których doświadczasz, ale w sumie to nadal nie wiesz do końca, jak to miałoby zmienić <clears throat> coś w twoim życiu. I pomyślałam, no właśnie, że o tym opowiem i że opowiem o tym na przykładzie. Bo wiecie, ze stylami jest tak, że one mocno zakrzywiają nam patrzenie na rzeczywistość. Że wydaje nam się, że to, co czujemy, że to, co widzimy, jest prawdą. I wtedy bardzo trudno jest zobaczyć w ogóle, że nie wiem, mogłoby być inaczej, tak? Albo bardzo trudno jest z tego wyjść. Dlatego, że trochę jakbyśmy mieli nałożone takie okulary, przez które postrzegamy innych ludzi, postrzegamy siebie i postrzegamy to, co się dzieje w relacji. I czasem to jest nieprawda, czasem oczywiście to może być prawda, nie mówię, że zawsze tak jest, ale czasem niestety to nie jest prawda. I to są wyłącznie nasze rany z dzieciństwa i nasz umysł, który bardzo chce nas chronić. Zresztą sporo o umyśle w kursie mówię w pierwszej lekcji, bo on jest bardzo ważny, żeby zobaczyć, jak ten nasz umysł działa. I pozwól, że dzisiaj opowiem Ci, co może się zmienić po pracy ze stylami na przykładzie Jarka właśnie. To nie jest przykład z mojej pracy, takich nie ujawniam, ale to jest historia, która moim zdaniem z całą pewnością mogłaby się wydarzyć. No więc Jarek ma 34 lata. W swoim związku, w którym jest od kilku lat, ma tendencję do takiego nadmiernego martwienia się o stan tego związku. Często zastanawia się, czy jest kochany, czy ta druga osoba nie zostawi go dla kogoś innego, czy w końcu się ktoś nim nie znudzi, czy może nie okaże się ktoś, nie wiem, bardziej jakiś. I te obawy skłaniają Jarka do ciągłego szukania potwierdzenia i takiego zapewnienia o miłości. Czyli często pyta, często mówi, sprawdza, czy ktoś odpowiada na to, w sensie ta druga osoba, że też go kocha. <clears throat> W pewnym momencie Jarek ma też taki wręcz wewnętrzny przymus, by spędzać jak najwięcej czasu z tą drugą osobą i unikać samotności. Każda trochę dłuższa rozłąka niepokoi go. Może to nie jest jakoś duży lęk, ale czuje się dosyć niespokojny. Często nawet to sprawia, że nie może się skupić na innych rzeczach. Ale Jarek i jego lękowy styl przywiązania, bo to, co opisuję, to jest lękowy styl przywiązania. Jarek właśnie i jego styl lękowy przejawia się także w relacjach przyjacielskich. To nie jest tylko tak, że nasze style przywiązania, one są w relacjach romantycznych, czyli że jak nie jesteśmy na przykład w relacji teraz w związku, to nie możemy zobaczyć, nie możemy pracować ze stylem. Możemy, dlatego że style przywiązania, one się przejawiają w różnych naprawdę obszarach życia. No i Jarek w kontekście przyjaciół ciężko znosi myśl o odrzuceniu albo ich stracie.
Ma taką dość męczącą tendencję nadinterpretowywania drobnych sygnałów jako oznak, nie wiem, że ktoś jest na niego zły, że za chwilę pewnie się pokłócą, albo że za chwilę ktoś go zostawi. I to prowadzi do takich niezdrowych zachowań, jak na przykład sprawdzanie tych przyjaciół w mediach i wkurzanie się, że oni spędzają czas z kimś innym, albo sprawdzanie, czy właśnie na przykład jak powiedzieli, że dzisiaj nie mogą się z nim zobaczyć, no to czy na pewno też tak robią z innymi. W sensie, czyli że nie są gdzieś indziej, nie? Tak naprawdę chodzi o to, że małe rzeczy w stylu lękowym urastają do dużych rzeczy, tak? Czyli robi się, <clears throat> sprawdza się dużo rzeczy, albo nie do końca się wierzy rzeczom, albo jakoś się dopisuje historię do różnych rzeczy i to się dzieje zwykle automatycznie. Czasem taki Jarek w takich relacjach przyjacielskich łapie też się na tym, że prowadzi rachunki. Kto ile razy zadzwonił i oddaje to samo, co dostał. I znowu, tu nie chodzi o takie zdrowe funkcjonowanie na zasadzie, że jak ktoś, nie wiem, nie inwestuje w relacje ze mną, nie odzywa się, to ja mam tylko się odzywać, ja nie o tym mówię, ale mówię o takiej rachunkowości, czyli jak ty mi tak, to ja ci tak. I to wynika z lęku, nie? Czyli że to nie wynika z jakiegoś, nie wiem, dbania o swoje granice, patrzenia, nie wiem, sprawdzenia różnych rzeczy w bezpieczny, zdrowy sposób, ale raczej z lęku przed tym, że ktoś mnie zaraz odrzuci, nie daje mi tego, co chce. No i Jarek w sferze zawodowej również przejawia objawy lękowego stylu przywiązania. Tam z kolei obawia się, że nie spełnia oczekiwań swojego szefa lub współpracowników. Pracuje nadmiernie, aby zapobiec jakiejś potencjalnej krytyce, co często kosztuje go i zdrowie, i czas wolny. W dodatku ciągle odczuwa niepokój, kiedy musi pracować samodzielnie albo nie ma takich bezpośrednich instrukcji, bo boi się właśnie narażenia na tą krytykę. No i tak jak powiedziałam, zobacz, że Jarek ma lękowy styl przywiązania. I takie główne problemy, jakbyśmy mieli jakoś to określić, z którymi on się zmaga, to jest niskie poczucie własnej wartości, duża zależność od innych i od ich opinii, lęk przed oceną, pragnienie bliskich relacji przy takim jednoczesnym, męczącym napięciu, czy aby na pewno nie zostanie za chwilę odrzucony czy porzucony, nie? Czy za chwilę to się nie skończy. No i teraz, gdybym ja takiego Jarka spotkała na konsultacji, no to pewnie powiedziałabym mu, że musi pracować na kilku poziomach. I z jednej strony praca w przypadku takiego Jarka powinna się opierać na pracy ze swoimi przekonaniami o sobie, czyli takie myśli, jakieś utarte schematy, coś, co mną steruje w patrzeniu na siebie. Czyli czy ja na przykład uważam, że zasługuję na miłość, czy nie. Czy ja uważam, że jestem fajnym człowiekiem, czy nie. Czy ja siebie lubię, czy nie. I jeśli nie, to dlaczego? To są takie przekonania o relacjach, czyli na przykład, czy ja mam takie przekonanie, że mężczyznom można ufać, czy nie, albo że kobietom można ufać, czy nie. Czy mam takie przekonanie, że relacje zawsze są męczące? Mam takie przekonanie, że relacje są trudne i zawsze prowadzą do umęczenia, no to oczywiście, że nie chcę tego zmieniać i będę właśnie takie relacje też sobie tworzyć albo w takich być, nie? To są często te obrazy małżeństwa na przykład w memach.
Takie dość, no myślę, krzywdzące wobec małżeństwa, bo tak nie musi wyglądać życie. No ale można mieć takie przekonanie o relacjach. <clears throat> Na przykład, o właśnie, jak ktoś bierze ślub, no to takie osoby, które mają przekonanie, że relacje są męczące, mówią, to życie ci się skończyło. Nie, a można powiedzieć, że życie ci się zaczęło. To są przekonania też o innych ludziach. Czy tym innym ludziom można ufać? Czy oni są godni zaufania? Czy można się przy nimi otwierać? Czy inni ludzie są po to, żeby mnie wykorzystywać? Czy po to, żeby mnie wspierać? Różne przekonania możemy mieć wokół bliskości, wokół relacji, wokół bycia z ludźmi. Taki Jarek. Dobrze, żeby poznał też mechanizm działania jego stylu. I to jest nie tylko opis. Ten opis to jest pierwszy krok. To, co robiliśmy ostatnio tutaj na Szczęśliwych Razem, to jest ten pierwszy krok. Czyli możesz zobaczyć, jak wygląda mniej więcej dany styl przywiązania, ale to nie jest tylko ten opis. Potrzeba jeszcze poznać to, co go aktywuje, czyli styl przywiązania jest aktywowany w konkretnych sytuacjach. Do czego wtedy cię kieruje w momencie, kiedy on się aktywuje i jak zmienia ci percepcję tego, co się dzieje wokół, czyli jakie okulary wtedy masz, co przez te okulary widzisz, czego doświadczasz, nie? I to jest po to, żeby taki Jarek wiedział, że temu akurat nie do końca dobrze, żeby wierzył. I co jeszcze dobrze, żeby Jarek zrobił? On powinien zadziałać na poziomie zachowań. Wiecie, ta praca na poziomie przekonań i świadomości jest bardzo ważna, ale żeby zobaczyć zmianę, żeby doświadczyć zmiany, potrzebujemy też podejmować konkretne kroki na poziomie zachowań. Czyli warto sobie zadawać pytania, jak mogę inaczej reagować? Co mogę zrobić w zamian? Czego muszę przestać unikać? A może co powinnam robić, czego powinnam robić więcej? Nie? Tutaj w zależności od stylów będą różne odpowiedzi i różne pytania. I właśnie na te pytania, ale też na wiele innych szukam odpowiedzi w kursie Zdrowe Relacje. I kiedy zdobędzie się tą wiedzę, kiedy się zmieni przekonania, kiedy ma się inspirację i zachętę do konkretnych działań, właśnie dopasowanych do konkretnego stylu, no to wtedy można zobaczyć zmianę. Czyli co? Zaraz Wam opowiem, co konkretnie możemy zobaczyć, tylko wezmę łyka herbaty. Jak słyszycie, nagrywałam dzisiaj cały dzień ten kurs, więc głos odmawia już posłuszeństwa. Okej. <clears throat> Jak sobie myślałam o tym, jakie zmiany można zobaczyć, to zależało mi, żeby nazwać znowu te zmiany na różnych poziomach. Dlatego, że praca na stylach przywiązania, ona nie przekłada się tylko na to, że w pewnym momencie ja się budzę i mówię, mam bezpieczny styl przywiązania, jest super. Nie, tylko raczej się zaczyna doświadczać w różnych obszarach i na różnych poziomach. Czyli na przykład zaczyna się inaczej rozumieć sytuację, ludzi i siebie. I często jak ja pracuję z ludźmi nad stylami przywiązania, to oni są zdziwieni, jak mogli kiedyś myśleć inaczej, albo o czymś myśleć inaczej, jak mogli kiedyś interpretować coś inaczej. Bo jak już się z tym popracuję, to się na to patrzę i mówię, kurczę, to naprawdę jest ciekawe, że ja wtedy tak myślałem i że wierzyłem w to, nie? Bo jakby często bardzo mocno wierzymy w to, co myślimy.
A to nie musi iść w parze. No i znowu mnie to nie dziwi, nie? Bo jak zmieniamy przekonania, jak mamy narzędzia do tego, żeby właśnie trochę podważyć swoje myśli, trochę nie zawsze im wierzyć, no to wtedy możemy zacząć postrzegać rzeczywistość inaczej. I to tak naprawdę zmiana na poziomie przekonań, ona będzie się działa w każdej lekcji w naszym kursie. Bo przekonania zmieniają się w momencie, kiedy coś słyszymy, możemy zweryfikować to, co słyszymy i się uczymy, aha, to jest tak, a nie tak. To się będzie działo w ćwiczeniach, bo tam będziemy zadawać Wam konkretne rzeczy do przemyślenia, będziemy szukać konkretnych rzeczy, które na przykład aktywują Twój styl przywiązania, szukać tego, co możesz robić w zamian, nie? Czyli to się będzie działo tak naprawdę w każdej lekcji, w każdym z tych obszarów w naszym kursie. No i teraz jak ma się inne przekonania, to zaczyna się też czuć inaczej, bo z tego rozumienia ludzi, siebie, relacji biorą się emocje. No i w wyniku zmian nad stylem przywiązania naprawdę można doświadczyć mniej szarpania takiego ze sobą, mniej napięcia, mniej lęku. Co dalej? Dalej jeszcze wzrasta nam zaufanie do samego siebie, bo ono, wiecie, często my jak siebie nie rozumiemy, albo mamy jakieś takie zachowania i nie potrafimy nad nimi panować, albo coś robimy i z perspektywy czasu widzimy, że kurczę, głupio się zachowałam, nie? Mogłam inaczej, ale z jakiegoś powodu coś mnie pchnęło wtedy, żeby zrobić tak, a nie inaczej, albo coś mnie pcha do tego, żeby ciągle się tak zachowywać, mimo tego, że widzę, że to nie jest dobre. Na przykład ciągle piszę do tej drugiej osoby, ona mi mówi, że przestań do mnie pisać. Jestem w pracy na przykład, a ja czuję ten przymus, nie umiem sobie z tym poradzić, nie? To jak już zaczynam to potrafić, czyli zaczynam widzieć i panować nad sobą bardziej, albo wybierać bardziej w zgodzie ze sobą i zdrowe rzeczy, no to rośnie nam zaufanie do siebie. No i co za tym idzie? Zaczynamy się lepiej ze sobą czuć. A co za tym idzie? Mamy większe poczucie własnej wartości i sprawstwa. I właśnie to poczucie sprawczości to jest coś, co też można jakby poczuć po zmianie, właśnie po tym, jak się pracuje ze stylami przywiązania. I to jest w ogóle super, nie? Na koniec dnia móc sobie powiedzieć, nie żałuję moich wyborów albo czy reakcji. No i właśnie, do tego prowadzi zmiana stylów przywiązania, ale to nie jest też tak, że od razu. Ja tutaj nie chcę cię czarować, czy was czarować, że to się dzieje od razu. To jest taka praca, która się dzieje krok po kroku, ale naprawdę jest to możliwe. I nad tym, co konkretnie możesz robić, co jest potrzebne akurat dla ciebie w twoim stylu przywiązania, na czym dobrze jest się skupić, nad tym będziemy pracować w ostatniej lekcji kursu. Tam stworzysz sobie plan, ale to też się zadzieje między innymi na podstawie testu, który dostaniesz w drugiej lekcji. Więc będziemy temu poświęcać też właśnie osobny czas. No i co jeszcze? Ostatnia rzecz, o której chciałam Ci powiedzieć, co się zmienia, kiedy pracujesz ze stylami, to zaczynasz się otwierać na relacje i budować je bardziej zdrowo.
I to otwarcie bierze się z tego, że w tych relacjach krok po kroku doświadczasz coraz więcej spokoju, takiego poczucia bezpieczeństwa, że jesteś w stanie zobaczyć, że wybierasz dobre relacje, że jak coś się dzieje niedobrego w relacjach, to jesteś w stanie o tym rozmawiać wprost i w taki sposób, który prowadzi do rozwiązań. No i właśnie, tak naprawdę do tych rozwiązań, jak mówię o prowadzeniu do rozwiązań, to na końcu tej drogi jest poczucie bliskości, nie? Bo kiedy my się zbliżamy emocjonalnie, kiedy my z kimś rozmawiamy, ale robimy to wprost i czujemy się rozumiani, to czujemy też bliskość. Ta bliskość to nie jest tylko bliskość fizyczna, ale bliskość też emocjonalna, właśnie między innymi na poziomie tego, że okej, to my potrafimy ze sobą rozmawiać, to my gramy do jednej bramki, to jesteśmy blisko siebie. I nad tym konkretnie, nad tym, żeby bardziej otwierać się na relacje i budować je bardziej zdrowo, będziemy pracować tutaj szczególnie w kilku lekcjach w tym kursie, między innymi w wyzwaniach w relacjach. Tam dokładnie pokażemy Ci, z czym Twój styl mierzy się w relacjach i ja jestem pewna, że to Ci otworzy oczy na wiele rzeczy, których teraz być może nawet nie zauważasz, przynajmniej tak było też w moim kontekście. Ja byłam zadziwiona, jak wiele rzeczy można odkryć. Ale będziemy też mieli lekcję o budowaniu odporności na odrzucenie dla stylu lękowego i oswojeniu bliskości dla stylu unikowego. To na pewno tam też się zadzieje. No i w lekcji, w której będziemy przyglądać się Twoim obecnym relacjom. Zobaczymy, jakie relacje dominują w Twoim życiu, z których możesz czerpać być może jeszcze bardziej, w których możesz jeszcze bardziej się otworzyć na właśnie zdrowie, na bliskość. Bo ja wierzę też, że takich ludzi wkoło siebie mamy, tylko czasem styl przywiązania nie pozwala nam z tego czerpać, nie pozwala nam tego docenić, nie pozwala nam tego zobaczyć, przyjąć tak, jakbyśmy mogli. Okej. To trochę tak ogólnie. A na przykładzie Jarka, jak mogłyby wyglądać te rezultaty? Jarek w stylu lękowym zacząłby się czuć lepiej sam, czyli nie przerażałaby go ta samotność. To nawet nie wiem, czy to byłaby samotność, tylko po prostu byłby sam i to nie budziłoby w niego lęku. Miałby z tego większą przyjemność, że można na przykład robić coś dla siebie, byłby w stanie wtedy skupić się na rzeczach, byłby w stanie bardziej tak funkcjonować niezależnie od tej drugiej osoby. To jest w ogóle cudowne uczucie dla osób w stylu lękowym, jak one zaczynają mieć poczucie, że one są pełnią, że nie muszą się zlewać z drugą osobą, że mogą sobie funkcjonować oddzielnie i jednocześnie potem być też w relacji. Jarek na pewno łatwiej komunikowałby też wprost swoje potrzeby. Dzięki temu nie musiałby żyć w ciągłym takiej czujności, obserwowaniu tego, co ktoś inny może oczekiwać. Nie musiałby przewidywać, czego inni ludzie oczekują, żeby czuć się bezpiecznie, nie? Żeby tylko nie poczuć się odrzuconym, żeby wiedzieć, jak ma się dopasować. Miałby większą pewność, że okej, mogę powiedzieć i prawdopodobnie, jeżeli będzie miał ludzi obok siebie w stylu bezpiecznym albo takie osoby, które odpowiadają na jego potrzeby, no to spotka się z odpowiedzią.
Pewnie potrafiłby bardziej powstrzymywać się przed ciągłym zapewnianiem co do uczuć. Umiałby sobie wytłumaczyć, że to lęk i wiedziałby, co zrobić, by w niego się nie zagłębiać, by nie zacząć się zamartwiać. Na pewno Jarek też w wyniku pracy nad stylami przywiązania wiedziałby, co wnosi w relacje. Wiecie, my często nie zadajemy sobie tego pytania, ale my naprawdę potrafimy dużo wnieść w relacje z innymi. Potrzebujemy to zobaczyć, potrzebujemy nauczyć się to doceniać. I to, co opisałam, to jest styl lękowy. Przykład Jarka. A jeśli ciebie bardziej dotyka lęk przed bliskością, czy bliskość kojarzy ci się z czymś niewygodnym, z czymś, co jest jakoś zagrażające, zależność na przykład od innych osób jest dla ciebie trudna, a jakoś się w tym czujesz niedobrze, wolisz być cały czas właśnie autonomiczną jednostką. I znowu nie mówię w zdrowym słowa tego znaczeniu, nie? Bo i bliskość, i niezależność, a one są dobre. Tylko tutaj chodzi o taką skrajną niezależność, <clears throat> takie odrzucanie wszelkiej myśli o byciu zależnym, właśnie angażowaniu się w relacje, albo po prostu takim kojarzeniu bliskości, która kojarzy się z czymś takim zagrażającym, nieprzyjemnym. Nie? I wtedy trudno jest, choć z jednej strony by się chciało, ale z drugiej strony właśnie bardziej przeważa to, że ja tak naprawdę boję się, że to mnie jakoś zawładnie, że to będzie nieprzyjemne, że ktoś mnie wykorzysta. No więc ten lęk przed bliskością <clears throat> po pracy ze stylem przywiązania zmaleje. On nie będzie ci tak przestraszać. Będziesz w stanie się bardziej angażować w relacje, ale też na poziomie emocjonalnym, nie? Nie tylko na poziomie zachowań, ale też na poziomie emocji. Nie będziesz tak szybko uciekać i być może nie stracisz też ważnych relacji tylko dlatego, że znowu zacznie ci zależeć. Dla osób o stylu unikowym często ten moment, kiedy zaczyna im zależeć, to jest ten moment, kiedy się przestraszają i na przykład wtedy właśnie aktywuje system przywiązania i robią różne rzeczy, żeby sobie obrzydzić tą drugą osobę albo absolutnie się nie zaangażować. Bliskość z innymi na różnych poziomach dla takich osób po prostu będzie przyjemniejsza i bardziej bezpieczna. Pewnie na początku bardziej bezpieczna niż przyjemna, bo do przyjemności jeszcze kawałek, ale znowu krok po kroku to będzie taka droga do tego, żeby nie reagować automatycznie ucieczką na wszelkie oznaki bliskości. Dla osób o stylu unikowym odpuszczenie też bycie taką Zosią Samosią na pewno przyniesie ulgę. Takie osoby o stylu unikowym zaczynają w końcu prosić o pomoc, mówią o swoich potrzebach i potrafią to przyjąć. I choć na początku znowu pewnie to nie jest jakoś bardzo komfortowe, to ostatecznie prowadzi do tego, że ta bliskość staje się bardziej bezpieczna i bardziej przyjemna. I nie trzeba być Zosią Samosią. I wiesz, jeśli widzisz, że relacje są dla ciebie wyzwaniem, że powielasz jakieś schematy, jakieś swoje reakcje, że być może czasem ich nie rozumiesz, że trudno ci jakoś o spokój, doświadczenie radości właśnie z bliskości, a jednocześnie wiesz i chciałbyś to zmienić, to zapraszamy cię do naszego kursu. Jutro do północy możesz do nas dołączyć. Jest już z nami 81 osób, bardzo się cieszymy.
I jeśli okaże się, że ten kurs nie spełnia Twoich oczekiwań, jeśli okaże się, że to nie jest to, czego potrzebujesz, to daj nam znać, po otrzymaniu siódmej lekcji zwrócimy Ci wszystkie pieniądze. Bierzemy to ryzyko na siebie, zależy nam na tym, żeby ten kurs przyniósł realną zmianę i do osób, którym pomoże, go kierujemy. Rozumiemy, że kupowanie czasem kursów online jest jak kupowanie kota w worku. Tego nie chcemy Ci sprzedawać, więc stąd ta gwarancja satysfakcji. Dobrze, słuchajcie, to jest tyle, co chciałam Wam dzisiaj opowiedzieć. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, bardzo serdecznie zapraszam do kontaktu i życzę Wam dobrego wieczoru.